Cześć, oto Renault Rafale w wersji E-Tech 4x4 300, czyli z napędem hybrydowym plug-in. Taki samochód kosztuje od 226 900 zł, natomiast podstawowa wersja Rafale z klasyczną hybrydą kosztuje 192 800 zł. To jest topowa specyfikacja Renault Rafale Alpine Atelier kosztująca 248 900 zł. Auto mierzy 4710 mm długości przy rozstawie osi 2738 mm. W tej specyfikacji waży 1980 kg z pełnym zbiornikiem paliwa o pojemności 55 litrów bez kierowcy. Maksymalna masa całkowita tej wersji to 2440 kg, co daje 460 kg ładowności. Dopuszczalna masa przyczepy to 1500 kg. Auto stoi na ogumieniu w rozmiarze 245 na 40 R21 i jest to rozmiar standardowy. Opony letnie dobrej klasy kosztują około 750 do 800 zł za sztukę. Opony zimowe dobrej klasy kosztują około 800 do 900 zł za sztukę i opony całoroczne kupimy za ponad 1000 zł za sztukę. Wysokość progu, czyli maksymalna wysokość krawężnika, przy którym niczego nie uszkodzimy, to 14 cm. Ale ten element jest elastyczny i się podda, więc mamy 19 cm zapasu. Ze stali wykonane są jedynie błotniki z przodu i z tyłu oraz słupki i rama dachu. Dach wykonany ze szkła, klapa z tyłu wykonana z tworzywa sztucznego, natomiast drzwi i maska z aluminium. Na całym samochodzie grubość powłoki lakierniczej to od 120 do 130 mikrometrów. Otwór przednich drzwi ma wysokość 98 cm, a długość przekątnej otworu drzwiowego do przełamania słupka A na górze to 92 cm. Fotel kierowcy w dolnym położeniu jest umieszczony 64 cm nad podłożem. Siedzisko ma długość 51 cm. Fotel kierowcy można przesuwać w zakresie 24 cm. Szerokość miejsca na kolana kierowcy to 54 cm. Elektryczna regulacja fotela obejmuje zakres wzdłużny, pionowy oraz pochylenie oparcia. Zagłówek przednich foteli jest regulowany w pionie i w poziomie. Kierownica jest regulowana w poziomie w takim zakresie i w pionie w takim zakresie. Kierowca ma do dyspozycji podłokietnik z tak otwieranym schowkiem. Podłokietnik nie jest w żaden sposób regulowany. Kierowca i pasażer z przodu mają do dyspozycji przesuwaną półkę. Na półce znajduje się ładowarka indukcyjna. Półka ta po przesunięciu do przodu otwiera nam tutaj dodatkowy schowek, całkiem pojemny. Natomiast w przedniej części znajdują się dwa cup holdery, dwa gniazda USB-C i jedno gniazdo 12V. Tak wyglądają kieszenie w bocznych drzwiach i zmieści się tutaj 1,5-litrowa butelka z wodą. Tylne drzwi po otwarciu tworzą otwór o szerokości 98 cm. Szerokość otworu wejściowego z tyłu na środku jego wysokości to 87 cm.
Z tyłu kanapa nie jest w żaden sposób regulowana. Przy przednim fotelu ustawionym pod moje preferencje, czyli wzrost 180 cm, z tyłu mam bardzo dużo miejsca na kolana. Miejsca na stopy jest bardzo mało. Nad głową jest wystarczająca ilość przestrzeni. Szerokość miejsca z tyłu pomiędzy podłokietnikami to 132 cm. Z tyłu pasażerowie mają do dyspozycji kieszenie w oparciach przednich foteli, nawiew układu wentylacji, dwa gniazda USB z przodu, szeroki podłokietnik, który można rozłożyć i wtedy mamy do dyspozycji uchwyty na jakieś urządzenia mobilne, a także dwa cup holdery i dwa dodatkowe gniazda USB oraz małe półeczki. Klapa bagażnika unosi się na wysokość 184 cm. Bagażnik katalogowo ma 539 litrów. Długość bagażnika mierzona po podłodze to 99 cm. Długość mierzona na wysokości górnej krawędzi oparć to 60 cm. Szerokość w najwęższym miejscu to 88 cm. Wysokość do półki to 74 cm. Pod podłogą nie ma żadnej skrytki. Minimalna szerokość otworu załadunkowego to 103 cm, a minimalna wysokość otworu to 55 cm. W bagażniku mamy 4 haczyki na zakupy i lampkę oraz gniazdo 12V. Przy podłodze są 4 ucha do mocowania bagaży. Długość od krawędzi klapy bagażnika do oparcia fotela ustawionego w środkowej pozycji to 183 cm. Długość do fotela przesuniętego maksymalnie do przodu to 213 cm. Oparcie fotela pasażera można złożyć w ten sposób i wtedy uzyskujemy długość 274 cm do deski rozdzielczej. Po uruchomieniu samochodu jest on natychmiast gotowy do jazdy. Klimatyzację obsługujemy tradycyjnymi przyciskami. Jedynie ogrzewanie kierownicy i foteli włączamy panelami dotykowymi. Aby dezaktywować system ISA ostrzegający nas o przekroczeniu ograniczeń prędkości, należy dwukrotnie nacisnąć przycisk MyPerso. Funkcję MyPerso należy sobie skonfigurować wcześniej z poziomu ekranu. Tutaj wybieramy systemy, które są dezaktywowane po dwukrotnym przyciśnięciu MyPerso. Kamera cofania włącza się szybko po włączeniu biegu wstecznego, natomiast ma taką dziwną manierę, że przy prędkości około 13-14 km na godzinę wyłącza się. Aby ponownie się włączyła, należy zwolnić do około 12-13 km na godzinę. Kamerę cofania można włączyć tym przyciskiem. Mamy takie widoki. Tak wygląda widok z przedniej kamery podczas wyjeżdżania na drogę poprzeczną. Tak wygląda widok z tylnej kamery podczas wyjeżdżania tyłem na drogę poprzeczną.
Samochodem można bez problemu odjechać bez kluczyka. Można też odjechać z otwartymi drzwiami i odpiętymi pasami. Pod maską otwieraną w taki sposób, wspartą na dwóch siłownikach, znajduje się benzynowy turbodoładowany silnik o pojemności 1,2 litra z trzema cylindrami o mocy maksymalnej 150 koni mechanicznych. Łączna moc systemowa tego całego hybrydowego układu napędowego to 300 koni mechanicznych. Jest tutaj oczywiście automatyczna skrzynia biegów, właściwie przekładnia wielotrybowa, jak to nazywa Renault. Napęd na tył jest przenoszony przez silnik elektryczny o mocy 100 koni mechanicznych. Nie ma fizycznego połączenia pomiędzy przednim a tylnym zespołem napędowym. Energii elektrycznej dla zespołu hybrydowego dostarcza akumulator trakcyjny o pojemności 22 kWh. Podczas ładowania teoretycznie rozładowanego akumulatora udało się dostarczyć do niego 21,3 kWh energii. Maksymalna prędkość, na jaką można ustawić tempomat w trybie elektrycznym, to licznikowe 135 km na godzinę, a maksymalna prędkość, jaką można osiągnąć bez tempomatu, to licznikowe 137 km na godzinę. Moc tylnego silnika elektrycznego jest wystarczająca, aby auto ruszyło z rolek pod przednimi kołami, choć wymaga to lekkiego uślizgu kół. Oczywiście z rolek pod tylnymi kołami samochód wyjeżdża natychmiast. Przy rzeczywistej prędkości 90 km na godzinę prędkościomierz pokazuje wartość 94 km na godzinę. Przy rzeczywistej prędkości 140 km na godzinę prędkościomierz pokazuje 145 km na godzinę. Przyspieszenie od 50 do 90 km na godzinę wraz z reakcją na naciśnięcie pedału gazu. Przyspieszenie od 90 do 140 km na godzinę wraz z reakcją na naciśnięcie pedału gazu. Zużycie paliwa przy prędkości stałej 90 km na godzinę przy rozładowanym akumulatorze to 5,6 litra na 100 km. Zużycie paliwa przy stałej prędkości 120 km na godzinę to 8 litrów na 100 km. Zużycie paliwa przy stałej prędkości 140 km na godzinę to 10 litrów na 100 km. Wartości zużycia paliwa pokazywane przez komputer pokładowy zgadzają się z wartościami z dystrybutora. Na w pełni naładowanym akumulatorze trakcyjnym da się przejechać dystans około 70-80 km przy jeździe mieszanej. Przy prędkości 140 km na godzinę poziom hałasu to około 74 dB. Tak drogę lokalną oświetlają światła mijania. Tak drogę lokalną oświetlają światła drogowe. Światła mijania i światła drogowe są w technologii diodowej, światła drogowe są matrycowe. Tak działa automatyczna zmiana świateł na drogowe podczas wjazdu w ciemną strefę.